Jeśli ciągle myślisz, że Porsche Cayenne to takie trochę pół Porsche, no bo wielkie, bo ciężkie, te gabaryty jakieś takie nie tego, niesportowe, to powiem Ci, że Porsche Cayenne, przynajmniej w tej wersji, rozpędza się do pierwszej setki dokładnie prawie w tym samym czasie, co Porsche Boxster, a przecież gigantyczna jest pomiędzy nimi różnica. No, a poza tym w tej wersji i w tym nadwoziu coupé po raz pierwszy na naszym rynku pojawiło się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Dziękuję. Sąd Najwyższy orzeka, <laughs> że na kanał Bryki Dagmary wjeżdża tłusta bryka Porsche Cayenne Coupe w wersji S. Żeż ty wiesz co, ja się na ciebie obraziłam, no. No jak można było, no jak można było dwa lata czekać na kolejne spotkanie? A w sumie pierwsze spotkanie pięć lat temu. No nie możesz tak robić, no, żeby mi to było po raz ostatni. Zapraszam Was na test. <laughs> Każdy czasem potrzebuje zmiany. No, ten, który potrzebuje zmiany, idzie sobie do fryzjera, do kosmetyczki, do manikiurzystki, do pedikiurzystki, chociaż tego ostatniego to właściwie nie widać. Chociaż jakbyś tak głębiej... Dobra, to nie jest kanał o, o paznokciach, to jest kanał o samochodach i chcę Wam opowiedzieć o zmianach, jakie przyszły z liftingiem Cayenki, bo trochę tych zmian jest, chociaż wydawałoby się, że one są takie mocno kosmetyczne, to jednak na pierwszy rzut oka są widoczne, głównie w środku, ale także widać zmiany na zewnątrz. Spójrzcie sobie na przykład na e, lampy, na światła, które są tutaj Matrix L E D. Ja mam w ogóle wrażenie, że ten samochód um, jest jakiś taki bardziej przypakowany. Tak jakby, słuchajcie, wyszedł z siłowni. Jest troszeczkę więcej załamań, jest troszkę taki mm, bardziej napakowany i jakby bardziej kanciasty. Ja mam wrażenie, że ostatnio w ogóle, e, jeśli chodzi o projektowanie samochodów, nowych samochodów, głównie samochodów elektrycznych, ale nie tylko, ym, jest ta bryła coraz bardziej taka kanciasta. No właśnie, i tutaj też widać w grillu, nie ma mm, takiego opływowego tego grilla, jest troszeczkę bardziej kanciasty. I chcę Wam powiedzieć, że warto zwrócić na ten samochód uwagę, choćby z tego powodu, że to jest, słuchajcie, ostatnia Cayenka, która jest spalinowa, bo następna już będzie elektryczna. To jest zmiana, która jest widoczna gołym okiem na zewnątrz. Co my mamy tutaj akurat w tej wersji testowanej? Mamy alufelgi, które wyglądają na mniejsze niż są. To są dwudziestki. Mówię poważnie. Dwudziestki, a możecie sobie zamówić dwudziestki, dwudziestki jedynki, dwudziestki dwójki. No tyle tylko, że mamy tutaj oponę zimową i hmm, Felgi, które z jednej strony i jednym mogą się podobać, a inni mówią o nich kontrowersyjne albo wręcz brzydkie. Nie wiem i ja mam do tego stosunek taki... <laughs> Mogą być, no, ale jakbym miała wybierać dla siebie, to wybrałabym pewnie inny rodzaj felgi. Czarny lakier, on się ładnie nazywa chromite black metallic. Fajnie to ze sobą koresponduje, no tyle tylko, że tutaj można byłoby na przykład ten chromik troszeczkę ym, zmienić. To, co się zmieniło z przodu, to już wiecie, z tyłu też mamy nowe światła. Mamy też troszeczkę no, y, inaczej zaprojektowany zderzak. No i oczywiście mamy dyfuzor i podwójne końcówki wydechu, ale wydech też jest podwójny, tu nie ma żadnego fejku. Sprawdzę, ale <laughs> myślę, że Porsche by sobie na to nie pozwoliło. Of course, że nie! Oczywiście, że nie. Poza tym płaska podłoga, no i oczywiście mokre spodnie. Co jest ważne w tym samochodzie w tej chwili jeszcze warto to zauważyć. <laughs> Nie, jest dobrze, nie zwracajmy uwagi. To jest oczywiście zawieszenie. Zawieszenie, które jest pneumatyczne, dwukomorowe, co powoduje, że jest bardziej stabilny ten samochód i lepiej wybiera nierówności. Naprawdę niesamowicie się zachowuje w trakcie jazdy i sprawdziłam to głównie na zakrętach, na torze Modlin, ale też na ulicach. Nie mam żadnych pytań. Może delikatnie być podsterowny, ale tylko wtedy, kiedy włączycie tryb Sport Plus. No, co chyba każde auto podobnie się zachowuje, jeśli ma napęd na tył. A to jest napęd stały na cztery, od kiedy pamiętam. Nie, no w ogóle po prostu rewelacja i mimo, że się troszeczkę zmieniło, to zmieniło się na lepsze. No. A co jest w środku? No właśnie, no zapraszam. Zapraszam do środka. Chcę Wam opowiedzieć troszeczkę o tym, co się zmieniło w środku. Tu eukaliptus, tu night green, tutaj materiał, który troszeczkę strukturą przypomina Alcantarę, ale nie jest to Alcantara. System nagłośnieniowy Bose na pokładzie i mnóstwo skóry, którą też możecie sobie, tak jak Wam pasuje, dopasować do siebie, do swojego charakteru, do, do tego, co lubicie na pokładzie. Są nowe kolory i to jest właśnie ten night green, który tutaj moim zdaniem świetnie pasuje. I trochę, mówiłam na samym początku, że trochę bardziej jest kobiecy w środku, ale teraz jak na to patrzę, to myślę, że jednak troszeczkę bardziej męski. Mi to pasuje. Podoba mi się wnętrze tego samochodu, bo e, przypomina mi troszeczkę w tej chwili Taycana i Panamerę. Zresztą to się właśnie na pokładzie nowej Cayenne'ki zmieniło. Zobaczcie, zupełnie inny układ zegarów, to po pierwsze, i w ogóle całej, cał-, całego tutaj przodu, bo mamy tak, zegary Elektroniczne, nie analogowe. Dla mnie to jest zawsze problem, bo ja bardzo lubię analogowe zegary. Zresztą one świetnie pasują do samochodów typu Porsche, takich sportowych, charakterystycznych, fajnie brzmiących, z fajnym silnikiem pod maską. No trochę mi tego tutaj brakuje, ale zostało coś, co w Porsche ma swoje miejsce zawsze po lewej stronie, czyli no nie ma tutaj kluczyka, jest tylko guzik Start Stop Engine. To mamy z tej strony, a gdybyście chcieli na przykład znaleźć sobie dźwignię zmiany biegów, <laughs> no to trzeba spojrzeć sobie z tej strony. O, mamy tak jak, dokładnie tak jak w Taycanie. W pozostałej reszcie samochodów sportowych od Porsche jednak dźwignia zmiany biegów była tutaj. Klasycznie obsługa multimediów, zegarów jest w kierownicy, no i oczywiście tutaj też mamy pod ręką możliwość zmiany mm, trybów jazdy, co jest super fajne, bo właściwie niczego nie trzeba szukać, tylko od razu pyk, pyk, pyk i już jesteśmy na miejscu. Duże, gigantyczne okno dachowe, które robi robotę w tym samochodzie i no, nadaje klimatu zdecydowanie. Teraz też trochę rozumiem, dlaczego kobiety częściej wybierają ten samochód. On jest po prostu ładny, estetyczny w środku, no i do tego ma takie gigantyczne okno dachowe, że naprawdę <laughs> w momencie, kiedy jest światło, słońce, dociera do nas sto procent jego. Obsługa panelu klimatyzacji tutaj w konsoli centralnej i oczywiście mamy wentylowane, podgrzewane fotele, mamy też masaż w fotelu, wszystko można sobie ustawić. No i oczywiście multimedia i ekrany, które są ze sobą połączone. Tutaj można kupić jeden taki zakrzywiony ekran, który, z którego jeden jest oczywiście multimedialny i ma, zdaje się, dwanaście i sześć cala, a tutaj mamy przed kierowcą ten ekran, który pokazuje zegary. No i oczywiście można sobie włączyć też head-up display, który ja mam w tej chwili włączony, ale można go sobie też oczywiście wyłączyć. Co mnie denerwuje? No właśnie to, że nie ma tutaj zwykłych zegarów analogowych. One moim zdaniem bardziej pasowałyby do tego samochodu, zwłaszcza że pod maską mamy V osiem podwójnie doładowane, więc chciałabym widzieć to, co się dzieje z, ze wskaźnikiem, a nie tylko no, widzieć te kolejne ekrany, które nas troszeczkę już denerwują i troszkę nas atakują z każdej strony. Czy ja powiedziałam o wszystkim? Nie, nie powiedziałam jeszcze o tym, że mamy tutaj jeżdżący, przestawia, możemy sobie przestawić ten jeżdżący podłokietnik. Tutaj jest elegancko herb pokazany i wytłoczony. No i teraz jeśli macie ochotę na przykład, nie wiem, zakryć sobie cup holdery, to tylko wystarczy przesunąć i już jest zamknięte. No estetycznie i schludnie tu jest, bardzo, bardzo ładnie. No.
Można się przyzwyczaić w bardzo krótkim czasie. O czym za chwilę, ale najpierw <laughs> zajrzę pod maskę tego samochodu, chociaż nie wiem w sumie, bo nie chce mi się stąd wysiadać. Wyprostuj się i do roboty, a nie się tutaj położyć <clears throat> w Cayenne. Nie, nie, nie. Chcę Wam powiedzieć, że z przodu jest mega wygodnie i najlepsze miejsce w samochodzie jest zawsze za kierownicą, ale gdybyście mieli na przykład inne plany, <laughs> to warto zajrzeć także do tyłu. Słuchajcie, to jest coupé. Jak coupé to znaczy, że ścięty dach i to znaczy, że można sobie zrobić krzywdę przy wsiadaniu. Sprawdźmy, bo część samochodów jest tak skonstruowana. No nie, nie uderzasz o dach. Wszystko jest tutaj idealnie zaplanowane. Bardzo ładne wnętrze. Mamy roletę, która jest sterowana elektrycznie. Też można sobie ją tak ustawić, jak nam się żywnie podoba. Dużo miejsca z tyłu, plus jeszcze klimatyzacja, swoja strefa klimatyzacji. No i mamy także podgrzewane fotele tylne, proszę Państwa. Takie rzeczy się nie zdarzają, a nad głową niebo. Oj, wspaniale. Podoba mi się. Bardzo mi się podoba. Podoba mi się jeszcze yy, też to, że jak wysiadam z samochodu, to też nic mi nie dolega. A co się dzieje, kiedy powiem Wam przy takim gangsta samochodzie, że zabieram Was do bagażnika? <laughs> A tam jest las. <laughs> Żartuję. Pokażę Wam, jak wygląda wnętrze bagażnika, bo jest ono całkiem spore, a po rozłożeniu tylnych foteli to już w ogóle. Zapraszam. Tu jest plecak, <laughs> ale nie będziemy go wyciągać. Nie, no zobaczcie. pięćset pięćdziesiąt cztery litry w takiej bazowej wersji. Zobaczmy, bo ja tego nie sprawdzałam, co jest w środku. No niestety nie ma koła zapasowego, ale jest jakaś skrzynka z narzędziami. Spoko, jest jeszcze trochę miejsca do wykorzystania. Dobra. Co my tutaj możemy zrobić? Obniżyć, podwyższyć samochodzik, tak żeby ładow- przy ładowaniu do bagażnika było przyjemniej. A jak rozłożycie sobie tylne fotele, to mamy tutaj tysiąc pięćset litrów. To już nie tylko szafa Pax z Ikei wejdzie do środka. No? Dobra, chodźcie, zobaczcie, jak wygląda silnik. Oczywiście nie będzie go widać, bo jest zabudowany, ale może chociaż trochę będzie go słychać. Co jest pod maską? Na pewno coś, co zachwyci i spowoduje uśmiech na twarzy każdego petrolheada. Ja wiem, że W dzisiejszych samochodach rzadko widać silnik. Szkoda akurat, bo tutaj mamy V osiem, ale fajne jest to, że Porsche poszło sobie swoją drogą i postanowiło postawić na upsizing, nie downsizing jak wszyscy, tylko upsizing, czyli zamieniło V sześć Twin Turbo na V osiem Biturbo. I to jest super fajne w tym samochodzie, bo przy tych gabarytach przyda się duża moc, a tutaj jest skondensowana naprawdę całkiem fajna moc. Mamy też czterolitrowy silnik, to ważne. Słuchajcie, czterysta siedemdziesiąt cztery konie mechaniczne, sześćset niutonometrów momentu. Tak to wygląda i naprawdę świetnie to jeździ. Przy tych gabarytach, o których Wam mówiłam, czyli dwie tony sto dziewięćdziesiąt kilogramów wagi tego pojazdu, ten samochód z pakietem Chrono, jest on na pokładzie, robi pierwszą setkę w cztery sekundy i siedem dziesiątych. Słabo, co? <laughs> Nie no, naprawdę, słuchajcie, wciska w fotel. Świetne jest też to, że mamy tutaj cztery wersje silnikowe do wyboru. Akurat właśnie w S C, czyli w Porsche Cayenne Coupe S, mamy V osiem pod maską. I to naprawdę robi robotę. Ktokolwiek by się nie przejechał tym samochodem, ma uśmiech na twarzy, bo V osiem świetnie brzmi, co było słychać na samym początku, a przy okazji daje super moc. No i oczywiście od razu wiadomo, że jak jedziemy takim samochodem, który ma V osiem pod maską, to znaczy, że to jest no auto, które jeszcze przypomina samochody, które znaliśmy z wczoraj i które świetnie znamy jeszcze z dziś. A co będzie w przyszłości, to nie wiem, więc zapraszam Was na przejażdżkę, póki można. A, jeszcze <laughs> zapomniałam dodać, że ten silnik połączony jest ze skrzynią biegów Tiptronic S i mamy tutaj osiem biegów do dyspozycji, no i oczywiście skrzynia jest automatyczna. No to zapraszam na podkład. Na podkład też. <laughs> Podkład będzie V osiem, a podkład jest do Waszej dyspozycji. Zapraszam. Jako ta zagorzała przeciwniczka samochodów z nadwoziem typu S U V i crossover, mogę Wam powiedzieć z ręką na sercu, że wsiadłam do tego samochodu po pięciu latach, no dobra, powiedzmy po dwóch latach niesiedzenia w żadnym Cayenne. Pięć lat temu jeździłam Cayenne'em w takim prawilnym teście, czyli prawie tydzień go miałam do dyspozycji. I powiem Wam, że przypomniało mi się, dlaczego kobiety tak często i tak chętnie wybierają sobie właśnie Porsche Cayenne. Toż to jest po prostu rewelacja. Wsiadasz i czujesz się jak królowa za kierownicą. Wszystko widać, wszystko jest przejrzyste, samochód jest bardzo wygodny, fotele, no już po prostu e, nie muszę się chyba zachwycać nad fotelami, które e, produkowane są do samochodów od Porsche, bo wiadomo, że są one mm, niesamowicie wygodne.
I całe wnętrze jest zaprojektowane w ten sposób, że <laughs> mamy wszystko pod ręką, niczego nie trzeba szukać, niczym, z niczym nie trzeba kombinować, to wnętrze jest znane, jeśli znamy poprzednie wnętrza, nawet jeśli troszeczkę się zmieniło wnętrze Cayenne, to wiemy, gdzie co jest, gdzie czego szukać, jak to wszystko działa. To jest po prostu niemiecka precyzja i to się daje odczuć. Ale rozumiem też kobiety, niektóre, dlaczego wybierają ten samochód. On się po prostu bardzo dobrze prowadzi. I na dodatek ma po prostu takie przyspieszenie, <laughs> akurat z tym silnikiem. Ten upsizing się tutaj mocno przydał, bo naprawdę ta V osiem robi robotę. Jeśli mamy do dyspozycji czterysta siedemdziesiąt cztery konie mechaniczne, to nawet przy takim klocku ciężkim jak Cayenne, czyli dwie tony sto dziewięćdziesiąt kilogramów, nawet nie zmieniłam trybu jazdy. Nawet nie zmieniłam w żaden sposób trybu jazdy. Ciągle jadę na normalną. Gdybym przestawiła sobie na sporta, no to też możemy zaraz to wypróbować. Jedziemy sobie z prędkością osiemdziesiąt, tu mamy setkę i uwaga, jedziemy, go. <laughs> Nie no, po prostu nieprawdopodobne. A mam jeszcze do dyspozycji Sport Plus i zamierzam go wykorzystać w miejscu odpowiednim, czyli na torze. Znowu przysięgam i z ręką na sercu mówię Wam, że kompletnie nie czuć tego środka ciężkości, który jest położony wyżej w tym samochodzie, kiedy wchodzicie w zakręty. Toż to się tak klei, toż to się tak, to jest tak przyczepne, to jest tak stabilne dzięki temu nowemu zawieszeniu. Nie no, jestem po prostu pod wrażeniem i znowu zobaczcie, jako przeciwniczka samochodów z nadwoziem typu S U V, taki samochód jest mi po prostu niepotrzebny. No kurczę, kupiłabym go, no. No kurczę, chciałabym nim jeździć. Sprawia mi super frajdę każda przejażdżka tym samochodem. Ja nawet nie muszę nim jeździć. Wystarczy, że do niego wsiądę i naprawdę mam fantastyczne wrażenia i czuję się w tym samochodzie bardzo dobrze. Poza tym też dużą robotę robi okno dachowe. Ach, mogłam zrobić tutaj... Ach! Ja uwielbiam te emocje na torze i bez względu na to, czy mam pod butem dziewięćset jedenaście, czy mam pod butem Boxstera, czy mam pod butem, nie wiem, Porsche Cayenne Coupe S C, to jestem mega zadowolona i, yy, i chcę sprawdzić ten samochód na torze. Jeździłam już w automatycznym trybie, a teraz pojeżdżę sobie troszeczkę na łopatkach. No to co, tak będę gadać? Jedziemy!
Zobaczymy, jak się zachowuje ten czteronapęd na, na torze. Na prostej stuwa. Hamowanie. Wchodzimy lekko w zakręt. Dwójeczka, super, ale nam ładnie pracuje ten silnik tutaj. I teraz tak, trochę ucieka mi tył, mimo że tutaj mamy stały napęd na cztery i to się dzieje od momentu, kiedy pojawiła się Cayenka na naszym rynku, <clears throat> a mianowicie od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Po prostu <laughs> tak czy inaczej mamy tutaj dużą moc, bo mamy czterysta siedemdziesiąt cztery konie mechaniczne i to się mega czuje przy wchodzeniu w zakręt i przy redukowaniu. Ta masa całego samochodu idzie bardzo elegancko naprzód i w związku z tym też troszeczkę inaczej się go <laughs> prowadzi. Proste koła, hamowanie, bo tutaj mamy niestety zakręt, który, z którym się nie lubię, a mianowicie <laughs> dziewięćdziesiąt stopni. Hamowanie, bo się nie zmieścisz! Nie zmieścisz! Jest mega precyzyjny, bo no tutaj się, mimo że jakby ja wypadam z toru jazdy i on mi się troszeczkę ślizga, jest dosyć um, mokry ten tor tutaj na Modlinie, to jednak on bardzo szybko traci, y, łapie przyczepność. Tak samo jak szybko traci, tak szybko łapie. Jedziemy sobie bokiem. Dobra, tutaj zobaczymy, czy będę musiała dotykać pedału hamulca. Tak, troszeczkę, ale mocno się składam w tym zakręcie, który jest bardzo ostry i tutaj szybciutko odbijam. Cyk, tu mogę sobie pojechać bokiem. No, słychać, że trze mi tutaj elegancko na obu osiach, ale bardziej wydaje mi się ucieka mi tył. Są poustawiane słupki, gdzie jest punkt hamowania, żeby się nie zagapić. Trzeba to robić właśnie w tym miejscu. Ja troszeczkę szybciej zaczynam hamowanie, zwłaszcza że mam po prostu ciężki, duży i mocny samochód. I to nie jest samochód na tor. Huh, daj żyć! Daj oddychać! Huh, ale mnie trzymają pasy na maksa. Dobra, teraz wchodzę na tarkę. Druga tarka, cały czas trzymają mnie pasy. Cały czas mnie trzymają wszystkie systemy, mimo że jadę na sporcie i właściwie wszystko sobie powyłączałam. Teraz wróciłam na, na tryb y, automatyczny, żeby móc troszeczkę bardziej poszaleć. Każdy samochód zupełnie inaczej zachowuje się na torze. Trzeba mieć bardzo szybkie ręce. Tu mamy długą prostą, więc damy, yy, dajemy sobie elegancko radę. Dobra. Troszkę się rozproszyłam, sekunda. Hamowanie. <laughs> Dobrze, kółeczko chłodzące. Halo, czy można mnie puścić? No już, już, to tak.
Porsche Cayenne. Gdybym miała mówić o wadach i zaletach tego samochodu, to to by nie miało żadnego sensu, bo wiadomo, że po Porsche Cayenne przyjeżdżają ci, którzy chcą mieć taki duży samochód, a jednak o charakterze sportowym. Powiem Wam tak, żeby nie wymieniać wszystkich wad i zalet, że kiedy po raz pierwszy wsiadłam zawodowo do Porsche Cayenne, to pomyślałam sobie, nie, to nie jest kompletnie samochód dla mnie. To było pięć lat temu. Wtedy myślałam sobie, że Porsche Cayenne wybierają kobiety, które lubią mieć przestrzeń, które lubią widzieć, co się dzieje na drodze, które potrzebują czasem sportowych emocji za kierownicą, ale przede wszystkim wpakować dzieciaki do tyłu i nie mieć kłopotu z tym, że trzeba się schylić i różne jakieś dziwne figury wykonywać, bo to wszystko dzieje się na poziomie takim, jak stoimy. Ten samochód jest bardzo wysoki. Ale dzisiaj z perspektywy czasu i z perspektywy tego, jak się ten samochód poprawił w ciągu ostatnich lat, to myślę, że mogłabym być jedną z tych, które przychodzą i mówią: dzień dobry, poproszę Porsche Cayenne Coupe w wersji S. Bo po pierwsze, pod maską mam silnik, który uwielbiam, V osiem. Ten samochód jest stabilny, świetnie radzi sobie z różnymi nierównościami, a jak masz ochotę skoczyć na tor, to <laughs> przełączasz się na Sport Plus i masz taką zabawę, że chyba lepiej się nie da. Jedyną wadą, o której można mówić głośno, jest jego cena. Chociaż myślę, że o cenach Porsche się też nie rozmawia. Ponad osiemset pięć tysięcy złotych. No ale jak chcesz mieć Porsche, to musisz płacić. A jak nie, to oglądaj Bryki Dagmary. Zapraszam. <laughs> Dzięki.